Witam Państwa gmina Chełm Śląski, witam Państwa Janina Nocoń i oczywiście witają Państwa wszyscy uczestnicy regat. Szanowni Państwo, fantastyczna sprawa. Jeśli jeszcze nie zakochaliście się w tym sporcie, to oczywiście zachęcam do tego. Naprawdę spróbujcie, bo kto wie, może akurat u kogoś z Was rozwinie się ten instynkt zdobywcy wszelkich akwenów. Kochani, Weekend z TVS to właśnie ten program, na który ja Was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam, bo już za moment przekonacie się sami, dlaczego żeglowanie jest sposobem na życie. I już za chwileczkę przekonacie się również sami, co tutaj się dzieje i dlaczego regaty to taki moment w życiu każdego uczestnika tegoż właśnie sportowego stylu życia, który z pewnością zostanie w pamięci na długo. A naszym pierwszym gościem w tym ostatnim spotkaniu jest Gabriel Kamiński, prezes Śląskiego Okręgowego Związku Żeglarskiego. Dzień dobry, dobry wieczór.
Witam serdecznie.
Piękny dzień za nami, ja to będę podkreślać. Dzień dla tych, którzy kochają żeglowanie, dzień dla tych, którzy kochają tą nutkę rywalizacji, która niewątpliwie tutaj dzisiaj była. Takie piękne podsumowanie już za moment. Natomiast ja chciałam zapytać, jak to jest z tym żeglarstwem na Śląsku? Czy my jesteśmy taką potęgą, a co? Myślę, że mogę takiego słowa użyć. <laughs>
Zapewne można tak powiedzieć. No, jesteśmy co do wielkości, jeżeli chodzi o żeglarzy śląskich, pod względem województw trzecim. Na terenie Śląska istnieje ponad 60 klubów żeglarskich, gdzie mieszczą się na wszystkich akwenach, które mamy tutaj w naszym regionie.
A jak to się ma do tych wszystkich klubów z całej Polski?
No, to jest około 10% klubów, które są w całej Polsce. To jest około 2,5 tysiąca żeglarzy, którzy są zrzeszeni w klubach.
A jeśli chodzi o regaty, bo tutaj już właśnie dochodzi ta rywalizacja, tutaj jest ta adrenalina. Jak tutaj wygląda tak naprawdę cała ta procedura? Tutaj przyznawane są punkty podczas tych regat?
Teraz obserwowaliśmy przez cały dzień drugą edycję Mistrzostw Polski, które są też zaliczane do Mistrzostw o Puchar Śląska.
Na Śląsku jest 10 edycji na 10 akwenach Pucharu Śląska, gdzie się ściga kilkadziesiąt jednostek, no tutaj mamy akurat 30. W zeszłym tygodniu na Jeziorze Goczałkowickim było ponad 40, że żeglujemy, bawimy się, jest adrenalina, jest zabawa.
I spędzamy fantastycznie czas. Gdzie jeszcze można spotkać żeglarzy ze Śląska? Bo domyślam się, że no jedna sprawa to wszystkie te akweny na Śląsku właśnie, ale przecież wyjeżdżacie dalej poza granicę.
Tak, no mamy daleko nad morze, pływamy po morzu i mamy też swój ośrodek na Mazurach.
No i proszę, Mazury. To również jest taka przystań, gdzie możecie spotkać Ślązaków, którzy uwielbiają taki sposób spędzania czasu. A ja dziękuję za rozmowę i oczywiście Was, drodzy Państwo, zapraszam, abyście zostali razem z nami już za moment. Podsumujemy sobie dzisiejsze regaty. A z nami ponownie na podsumowanie tym razem Bogdan Jankowski, komandor Yacht Klubu OPTY. Witam.
Witam serdecznie po raz kolejny.
I tak na sam koniec, już po dzisiejszych tak naprawdę regatach zakończyliśmy wszystko. No i jak możemy podsumować ten dzień?
No myślę, że był udany, na pewno z przygodami. WOPR miało pełne ręce roboty. Mieliśmy kilka wywrotek, kilka złamanych masztów, bo przyszła no niestety niespodziewana burza.
Niespodziewana, ale po prostu jak przyszła, trochę tutaj się podziało i znowu piękne słońce.
Troszkę się podziało, znowu mamy piękne słońce, także wszystko się stało tak, jak się miało stać, wszystko było zaplanowane. Regaty są ukończone, wszyscy są, no może nie wszyscy zadowoleni, bo niektórzy jak złamali maszty, no to przyjechali na przykład z północy Polski i w pierwszym biegu złamali maszt, no to na pewno nie będą zadowoleni, ale są usatysfakcjonowani, dlatego że to nie na tym polega, żeby tylko po prostu pływać, ale żeby się bawić.
Ale domyślam się, że dla prawdziwego żeglarza jednak udział w takich regatach to jest ważna sprawa, prawda?
Bardzo ważne.
No i kiedy coś się dzieje, to jest jednak taka nutka żalu, prawda?
Ta mała adrenalina. No jeżeli tak się coś zdarzy, to na pewno jest nuta żalu, dlatego że każdy chciałby wygrać, jest to pełna rywalizacja, jest to Puchar Polski w klasie Omega, więc zbierają punkty.
Aha. Mhm.
No i jeżeli są na pierwszym miejscu i nagle no, złamał im się maszt, no jest to przykre.
Przypomnijmy raz jeszcze, dla kogo jest żeglarstwo? Dlaczego to jest takie pasjonujące? Dlaczego tyle osób korzysta z tej formy spędzania wolnego czasu?
No bo jest to woda, jest to wypoczynek, jest to pewnie mała adrenalina, no i nie jest to takie całkiem niebezpieczne.
Mhm.
Mimo wszystko wypadki się zdarzają, tak jak dzisiaj tam maszt się złamał, kilka łódek się wróciło, ale wszyscy są bezpieczni, zdrowi i zadowoleni.
Mhm. Na co tak naprawdę może liczyć każda osoba, która się tutaj u was pojawi? Każda osoba, która chciałaby skorzystać właśnie z możliwości takiego spędzania wolnego czasu, która chciałaby poznać taki sposób na życie.
No może liczyć na pomoc od nas. Robimy kursy żeglarskie różnego rodzaju tutaj. Mamy UKS, który robi też dla dzieci, takie tutaj sobie właśnie chodzą małe dzieci, które pływają na optymistach. I z tego potem to jest narybek, który gdzieś potem jest to kadra i narodowa, bo mamy takiego chłopaka, który jest w tej chwili w kadrze narodowej w klasie laser. I z tego się rodzi żeglarstwo tak naprawdę i wszystkich nas to fascynuje. I siedzenie potem wieczorami przy ognisku, śpiewanie szant, no jest to jakiś pewien klimat.
Jest to pewien klimat, no i tutaj pamiętajcie, drodzy Państwo, wszyscy żeglarze to jedna rodzina. I to też jest piękne, że możemy tak ładnie podsumować. Bardzo dziękuję za ten cały piękny, fantastyczny dzień, za te emocje, które były i oczywiście Wam, drodzy Państwo, dziękuję, ale dziękuję tylko za dzisiaj.
Również dziękuję bardzo. Cieszę się bardzo.
Mam nadzieję, że jesteście z nami i będziecie z nami także jutro. Zapraszam już teraz bardzo serdecznie. Weekend z TVS. Pamiętajcie także o naszym profilu facebookowym. Do zobaczenia jutro, pa.
Dziękuję bardzo.
<laughs>